Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi, pozwólcie, mówię teraz do wszystkich pielgrzymów zgromadzonych w tej pięknej świątyni, która jest dzisiaj, jak wierzę, odbiciem świątyni naszych serc, które są stęsknione za Bogiem i chcą całym sercem Go dzisiaj uwielbić. Pozwólcie, że to słowo, które kieruję, jest słowem skierowanym do ojców, którzy tutaj tak licznie przybyli ze swoimi dziećmi do Bazyliki Matki Bożej. To słowo jest też związane z cyklicznym spotkaniem formacyjnym ojców, którzy są wojownikami Maryi i budują relacje ze swoimi dziećmi. W naszym ruchu Wojowników Maryi budowa relacji z dziećmi, budowanie relacji z żoną przez mężów powoduje to, że dzieci są i czują się najbardziej bezpiecznie, kiedy widzą tatę, który całym sercem kocha mamę. I nie mam wątpliwości żadnych, że wiele problemów dzieci są odbiciem braku miłości lub tym, co dzieje się niewłaściwego w miłości mamy i taty. Dlatego jest tak ważne, abyśmy dzisiaj w sposób szczególny uświadomili sobie, że powołaniem każdego mężczyzny jest bycie duchowym ojcem. Nie tylko biologicznym ojcem, jeśli masz biologiczne dzieci, ale każdy mężczyzna jest powołany do tego, aby strategicznie rozwijać swoją rolę bycia ojcem. Bycia ojcem. To jest w pewien sposób nasza tożsamość. Nawet my, kapłani, którzy nie mamy biologicznych dzieci, jesteśmy powołani do tego, aby być duchowymi ojcami dla wszystkich, których traktujemy jak dzieci dane nam od Boga, duchowe dzieci, które mamy zrodzić do życia w Bogu. Kochani moi, kilkanaście lat temu uczestniczyłem w bardzo ciekawym eksperymencie, mianowicie w kilku parafiach była ankieta rozpowszechniona, która zadawała jedno pytanie o to, jaki masz obraz Boga Ojca.
I wnioski z tej ankiety były bardzo ciekawe. Otóż zdecydowana większość ludzi, którzy odpowiedzieli na tą ankietę, okazywało się, że cechy, które przypisują Bogu Ojcu, są cechami, które w sposób szczególny te osoby widziały u swoich ojców biologicznych. Ale co ciekawe, wielu przypisywało również cechy Boga Ojca, tłumacząc na podstawie tego, jak odbieramy proboszcza czy kapłanów w naszej parafii. Jako tych, którzy w szczególny sposób są wysłannikami Boga dla każdego z nas. I czasami były to zdumiewające wnioski, że tak wiele cech proboszcza parafii gdzieś mocno odzwierciedlało się w sposobie patrzenia na Boga przez parafian danej parafii. Dlatego też pamiętam, jak uświadomiłem sobie wtedy, jak ważne jest to, że ja jako kapłan również buduję w oczach tych, do których zostałem posłany, obraz Boga, który jest Ojcem. Kochani, wiemy dobrze o tym, że tym pierwszym sierotą we wszechświecie, tak mogę go nazwać, jest ten, który oderwał się od Boga i co ważne, który jest Ojcem. Mówię o Lucyferze, tym, który miał nieść światło, a który powiedział Bogu nie, nie będę ci służył. To oderwanie się od Boga, który jest Ojcem, spowodowało jego deformację w szatana, w buntownika, przeciwnika. Oderwał, jak wiecie, również aniołów, którzy powiedzieli razem z nim Bogu nie. Oderwanie aniołów od Boga, który jest Ojcem, spowodowało ich zdeformowanie się w demony. Dlaczego to jest tak ważne? Dlatego, że my nie wierzymy w Boga. My wierzymy w Boga, który jest Ojcem. I wszelki zafałszowany obraz Boga, który nie jest wylaniem czułości ojcowskiego Jego serca na nasze życie, będzie powodować to, że będziemy się deformować. Będziemy się deformować w kogoś, kto nie będzie dzieckiem, kto stanie się przeciwnikiem i buntownikiem przeciwko Bogu. Ale jestem o tym przekonany, nie buntownikiem i przeciwnikiem przeciwko Bogu prawdziwemu, a przeciwko zafałszowanemu obrazowi Boga, który nosimy w swoim sercu. Dlatego tak ważne jest w naszej formacji wojowników Maryi to, aby na nowo odbudować wpierw w tych mężczyznach, którzy są ojcami, prawidłowy, niezafałszowany obraz Boga, który jest Ojcem, aby oni mogli przekazywać ten obraz Boga, który jest Ojcem, swoim dzieciom. Więc zobaczcie, panowie, jaka niesłychanie ważna jest wasza rola. Kiedy sobie uświadomisz, że twoim powołaniem jest Formować przez swoje ojcostwo obraz Boga, który jest Ojcem. Jakie to jest niesamowite powołanie i niesamowita odpowiedzialność. Kiedy uświadamiasz to sobie, to naprawdę warto zaangażować całe swoje serce, zaangażować całe niebo, aby być tym, który objawia swojemu dziecku czułość Boga Ojca, Jego miłość. Myśmy poznali i uwierzyli Bogu, który jest miłością, mówi święty Jan w swoim liście. Twoje dziecko, jeśli chce poznać Boga i uwierzyć w Boga i pokochać Go całym sercem, ty będziesz pierwszym, na które ono będzie patrzeć. Ty będziesz pierwszym, który będzie budował w oczach dziecka to, kim jest Bóg, który jest Ojcem. Powtarzam to nieustannie. Bóg, który jest Ojcem. Zobaczcie, że On objawia się w Starym Testamencie jako ten, który mówi o sobie: jestem, który jestem dla ciebie. JHWH. To jest objawienie tego, że Ojciec jest dla dziecka. Ojcowie, codziennie ile czasu spędzacie z waszymi dziećmi? Czy twoje dziecko, patrząc na ciebie, tato, może powiedzieć: mój tata ma zawsze czas dla mnie? Czy mój tata daje mi poczucie bezpieczeństwa wypływające z tego, że jest dla mnie, czyli kocha mnie, czyli ma czas dla mnie? Pracując wiele lat z młodzieżą, trudną młodzieżą, bo my jako salezjanie bardzo często zajmujemy się trudną młodzieżą, męską w sposób szczególny, oni nauczyli mnie jednej rzeczy, że miłość to nie jest slogan, że miłość to czas, który poświęcam temu, kogo kocham. Jeśli nie mam dla kogoś czasu, nie mogę powiedzieć, że go kocham. Nie mam czasu dla kogoś, kto jest dla mnie nieważny. Nie mam czasu dla kogoś, kto jest dla mnie obojętny. Wtedy nie mam dla niego czasu. Jeśli naprawdę kogoś kocham, zawsze znajdę dla niego czas. Zawsze. I teraz dziecko, rozwijając się w poczuciu bezpieczeństwa, że jest kochane, patrzy na to, ile czasu tata mu poświęca każdego dnia. Ile czasu daje mu tata.
Jak bardzo się nim interesuje. Począwszy od wstania rano z łóżka, przytulenia syna, córkę, pobłogosławienia, uśmiechnięcia się, dania słowa wsparcia przed pójściem do szkoły, interesowania się, jak tata jest w pracy, dziecko jak się czuje w szkole. Wiecie, te SMS-y, ta króciutka rozmowa, 2-3 minutki na przerwie, czy wszystko dobrze, że kocham, że tęsknię, że wspieram, że jestem przy tobie. Przed takimi ważnymi, wiecie, sprawdzianami, klasówkami, tata, który jest. I dziecko może budować poczucie bezpieczeństwa przy tacie, który jest. Więc panowie, którzy wchodzicie w rolę ojca, jeśli chcecie budować obraz Boga Ojca w waszych dzieciach, który spowoduje, że dzieci otworzą się w poczuciu bezpieczeństwa na Ojca, to jest fundament. Miłość to czas, który poświęcam mojemu dziecku każdego dnia. I to nie jest kwestia, wiesz, 15 minut, godziny. Powołaniem ojca jest bycie dla dziecka 24 h na dobę. Oczywiście w różny sposób. Ale 24 h na dobę twoja uwaga, miłosna uwaga, powinna być skupiona na twoim dziecku. To jest bardzo ważne. Jestem, który jestem dla ciebie. Starotestamentalne objawienie Boga, który jest dla ciebie. Jestem. Nie byłem, nie będę, jestem. Cały czas jestem dla ciebie. Wiecie, że Bóg, który objawia się w Starym Testamencie jako ten, który jest, jest Bogiem słuchającym. Szma Izrael, słuchaj Izraelu. Ten, który uzdalnia nas do słuchania Jego ojcowskiego serca, jest pierwszym, który słucha serca swojego dziecka. Ojciec to jest ten, który umie słuchać. Słuchać swoje dziecko. Nie, wiecie, rozmawiać z nim poprzez jakieś mhm, aha, no, a bycie cały czas w telefonie, czy przed telewizorem, czy w internecie. Dziecko, które wie, że jest słuchane, to jest dziecko, które widzi tatę całkowicie zaangażowanego w rozmowę z dzieckiem. Tak jak my byśmy chcieli, żeby Bóg nas słuchał, kiedy się modlimy, tak stwórzmy takie zasłuchanie w serce swojego dziecka. Tata to jest ktoś, kto umie słuchać swoje dziecko. Dlatego w tej formacji naszej tak bardzo zwracamy uwagę na to, aby ojcowie, którzy są wojownikami Maryi, każdego dnia poświęcali chociaż 10, 15, 20 minut na adorację Najświętszego Sakramentu. Dlaczego to jest tak ważne? Bo tu uczę się słuchać. Bardzo wielu z nas dzisiaj jest Bardzo mocno, wiecie, poddenerwowanych różnymi sytuacjami dnia. Praca jest dzisiaj bardzo stresująca, dużo mobbingu, napięcia, zdenerwowania, dużo lęku o samą pracę. Dzisiaj bardzo często mężczyźni, którzy są ojcami, przynoszą pracę do domu i wprowadzają atmosferę z pracy do domu. Nie potrafią odciąć się od tego, co było w pracy i przynoszą atmosferę trudną w pracy do domu. Są pełni napięcia, podenerwowani, agresywni, dużo kipi w nich złości. I albo często to wyrzucają na zewnątrz, albo chowają się do swojego światka w swoim pokoju, gdzie odpalają komputer, internet i zamykają się w swoim świecie, często tłumacząc, że on musi jeszcze dokończyć pewne rzeczy, które w pracy nie dokończył. Dlatego tak ważne jest wśród wojowników Maryi to, aby każdy wojownik przed przyjściem z pracy do domu odciął to wszystko, co negatywne było w pracy. Ponieważ w domu czeka na niego dziecko, które chce wpaść w ramiona taty. Dziecko, które chce mieć jego serce. Dziecko, które chce mieć jego czas. A tata często mówi, ja już nie mam siły. Jestem wycieńczony, jestem zmęczony. Miałem trudny dzień w pracy. Ale twoje dziecko, tato, ono tego nie rozumie. Potrzeby dziecka, jego serca dziecięcego wołają o tatę, który pomimo zmęczenia, pomimo zdenerwowania, pomimo napięcia, pomimo wielu trudnych sytuacji, które były w pracy, teraz chce być cały dla swojego dziecka. Skąd mam wziąć siłę, żeby zwyciężyć to wszystko, co we mnie trudne w tej chwili? Te emocje, z którymi nie mogę sobie poradzić. Skąd wziąć siłę? Z Najświętszego Sakramentu. Dlatego każdy wojownik Maryi każdego dnia chociaż 10, 15, 20 minut między pracą a domem zajeżdża do kościoła, prosząc, aby Jezus zabrał wszystko to, co jest trudne w tej chwili w moim sercu. Nie chcę tego przynosić do domu. Chcę przynieść do domu miłość Boga Ojca. Więc nade wszystko miłość kogoś, kto ma czas dla swoich najbliższych, ma czas dla swojego dziecka. I rzeczywiście świadectwa wielu, wielu mężczyzn, którzy odpowiedzialnie podchodzą do tego, dają nam niesamowite wnioski, że to jest praktyka, którą Jezus w szczególny sposób chce kształtować dzisiaj serca ojców, w tym szczególnym kryzysie ojcostwa, jaki przeżywamy dzisiaj na świecie. Wychodzą po tych 10, 15, 20 minutach z kościoła i nawet nie wiedzą, jak to się dzieje, że kiedy przyjeżdżają do domu, Otwierają ramiona, dzieci wpadają w ramiona taty, tata pyta, co było w szkole, tata się bawi z dziećmi, tata wychodzi pograć z nimi w piłkę, tata pomoże im w odrabianiu lekcji i sam się dziwi, skąd ja to mam? No właśnie z tych 10, 15, 20 minut, kiedy Jezus zresetował twoje serce i dał ci nowe serce, serce Ojca na wzór serca Boga Ojca. Kochani moi, Jezus jest tym, który pokazuje nam jeszcze piękniej serce Ojca. Wiecie, że On przyszedł objawić nam prawdziwy obraz serca Ojca. Że Bóg, a przecież w Starym Testamencie mieliśmy bardzo dużo zafałszowanych obrazów Boga. Często wykorzystywany zafałszowany obraz Boga do tego, aby innych kontrolować, napawać lękiem przed takim Bogiem. Jezus, kiedy przychodzi, przychodzi objawić nam prawdziwe serce Boga. I co nam mówi, kim jest Bóg? Nie tylko tym, który jest dla ciebie, ale jest tym, który mówi o sobie: jestem Abba, jestem twoim tatusiem, najczulszym z ojców, ojcem o sercu matki. Jezus mówi do swoich apostołów: widzicie mnie, widzicie i Ojca. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Poznajcie Ojca, który jest Abba, tatusiem, najczulszym z ojców, który kocha tak, jak ja was kocham, który przebacza tak, jak ja wam wszystko przebaczam. Abba, Ojciec, który jest czułością, miłością, delikatnością, łagodnością. Nie tylko Ojciec, który jest tym, który daje poczucie bezpieczeństwa poprzez swoją siłę, zdeterminowanie, wspieranie, moc, odwagę, męstwo, ale Ojciec, który jest czuły, który nie tylko, że ma czas, ale z czułością ten czas spędza ze swoimi dziećmi. Myśmy uwierzyli miłości Boga, jaką On ma ku nam. Jakiej miłości? Którą objawił Jezus. W Jezusie objawił nam miłość Ojciec. Tak Ciebie kocham. Spójrz na Jezusa. Spójrz na krzyż. Spójrz, jak On przebacza Ci wszystko. To ja w Nim przebaczam Ci. Kocham Cię. Jesteś dla mnie umiłowanym synkiem, umiłowaną córeczką. I dopiero zobaczcie, że kiedy zaczniemy do Boga wołać Abba, Abba, tatusiu, tatusiu, Zaczynamy w tożsamości Boga, który jest Ojcem, odnajdywać naszą tożsamość jako umiłowanych synów, umiłowane córki Boga, który jest naszym Abba, tatusiem. I dopiero teraz tak naprawdę w tym nowym przymierzu, w którym mamy objawienie Boga, który jest Abba, tatusiem, możemy zacząć niesamowicie rozwijać się w byciu synem i córką. Rozwijać się w byciu synem, który kształtuje swoje synostwo w oparciu o czułość Boga, który jest moim Abba, tatusiem. I formując się w tej relacji, mogę zacząć jako przyszły tata przygotowywać się do tego, aby pokazywać mojemu przyszłemu dziecku, jak jest kochany przez Boga, który jest Abba, tatusiem dla niego. Czułość Boga, która wyraża się w tym, że kocham, przebaczam, wspieram. Jestem tym, który jest nieustannie przy Tobie, moje dziecko. Całe moje serce jest dla Ciebie. Jest fundamentem do rozpoczęcia formacji. Kochani, po mszy świętej będzie dalsza część konferencji, jak już praktycznie to robić, a potem adoracja Najświętszego Sakramentu i będziemy uczyć się przyjmować bezpośrednio miłość od Boga, który jest Ojcem, do naszych ojcowskich serc, aby przez nasze ojcowskie serce dać tym dzieciom, które są dzisiaj z nami, miłość Boga Ojca. Amen.